Witajcie, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o takiej pracy, o której już pisałam nieco dla TVP Info. Ona dotyczy tego, czy placebo to placebo, <laughs> tak naprawdę. Efekt placebo. Efekt placebo to jest bardzo złożone zjawisko, badane, głównie psychologiczne. To jest zjawisko, w którym przekonujemy się o przewadze umysłu czy ducha nad materią. Aczkolwiek to nie jest zjawisko duchowe, <laughs> więc nauka może się zająć jego badaniem. I jest zespół psychologów z University of Michigan w Ann Arbor, który podjął taką próbę zbadania efektu placebo, zadając bardzo, bardzo ciekawe pytanie, jak działa placebo, jeśli ludzie, którzy je otrzymują, wiedzą, że to placebo. Ale prosi ich się grzecznie, żeby uwierzyli, że ono może im pomóc. Innymi słowy, bierzemy kapsułkę z buraka, albo granulkę cukrową, albo spray z soli fizjologicznej, <laughs> wody morskiej. No i mówimy ludziom, jeśli uwierzysz, że ci to pomoże, to ci to pomoże. Wiara czyni cuda i przenosi góry. W tym doświadczeniu, w którym uczestniczyli studenci, ludzie młodzi, do 31 roku życia, z kilku różnych uniwersytetów Środkowego Zachodu, którym za ich zachód zapłacono, znaczy <laughs> oni przyszli na to badanie i albo dostali po $20, albo dostali tak zwany kredyt, więc w amerykańskim systemie edukacyjnym dostaje się tam dodatkowe punkty za to, że się jest aktywnym, co pozwala przy słabiej zaliczonym egzaminie jednak zaliczyć przedmiot na przykład, albo dostać z niego lepszą ocenę. Co się liczy do stypendiów i wiadomo, że każdy, kto podchodzi do swoich studiów albo na tyle poważnie, żeby w ogóle przez nie przejść, albo na tyle poważnie, żeby naprawdę dobrze je zakończyć, chce takich punktów dodatkowych. Więc tutaj nie było problemu z ochotnikami. Ochotnicy byli zdrowi. Całe doświadczenie polegało na tym, że pokazywano im plansze czy obrazy, które generalnie miały wzbudzić niepokój. 30 takich obrazów i 10 obrazów, które były neutralne emocjonalnie, przynajmniej w rozumieniu tych eksperymentatorów, którzy robili to badanie. I oni opublikowali potem w Nature Communications całkiem fajny opis tego wszystkiego. Co ciekawe, kazano tym studentom przy każdym z obrazków zanotować, jak go odbierają.
W skali 1 do 9 od nie wzbudza mojego niepokoju do wzbudza mój bardzo głęboki niepokój. I w tejże skali im podano spray do nosa. Jednej grupie, to była <laughs> bardzo ciekawa sytuacja, prawda? Bo na ogół placebo jest naszą kontrolą, jak to zbadać placebo. No po prostu podać placebo, ale powiedzieć, że to lek. Czyli powiedzieć, że otóż tu właśnie znajduje się substancja czynna, która obniży wasze pobudzenie, wasze negatywne emocje. Powiem szczerze, że całe to doświadczenie <laughs> trochę też dowodzi, gdyby w nim nie było takiego elementu obserwacji aktywności mózgu, czyli gdybyśmy tylko pytali, jak ludzie oceniają w skali 1 do 9 oglądaną ilustrację, czy bardzo wiele oglądanych ilustracji, to moglibyśmy sobie powiedzieć, że no właściwie jest to opowieść o tym, że ludzie już dzisiaj nie ufają lekarzom, lekom, medycynie i niczemu. Jak im powie, że tam jest lek, to na pewno zrobią ze swoim mózgiem wszystko, żeby nie poczuć się lepiej. <laughs> Natomiast jak im powie, że tam jest placebo, ale jak uwierzą w to głęboko, to im to pomoże, no to podejmują decyzję o wierze. No tak. W tym badaniu, no oczywiście w jakimś tam rozrzucie ci ludzie, bo tam było tam były dwa eksperymenty, jeden na ponad 80 ludziach, w drugim na ponad, no niemal stu, no nie, no w jednym na 62 osobach, bo tam potem 6 z nich usunięto, bo okazuje się, że nie rozumiały po angielsku, tak? <laughs> W drugim eksperymencie było 118 osób i to w dodatku samych kobiet. Bo jak wyjaśnili psycholodzy, uwaga, uwaga, występują między kobietami i mężczyznami oczywiste różnice psychologiczne i w strukturze mózgu, w związku z tym i w rozwoju mózgu, w związku z tym przetwarzanie emocji, zdolność do kontrolowania emocji i tak dalej jest odmienna u mężczyzn i kobiet. Co więcej, te wszystkie kobiety musiały być praworęczne, no żeby też uniknąć zmian w strukturze mózgu, bo ten mózg też był obserwowany, czyli nie wyłącznie pytaliśmy tych ludzi, jak oni się czują, oglądając daną ilustrację w skali 1 do 9, ale mieli podłączone elektrody EEG i obserwowano tak zwaną falę mózgową, czyli aktywność elektryczną mózgu. No i wiadomo, że mózg zaniepokojony ma taką bardziej, ma wyższą amplitudę tej aktywności, zwłaszcza pewnego konkretnego jej elementu, tak, pewnego konkretnego jej elementu. Zaraz szukam tu dla Was, jakżeż ten element się nazywał.
Ale to jest taki czynnościowy element tego obrazu EEG. Więc następuje pobudzenie i teraz ta grupa, która dostała to placebo, wiedząc, że to placebo, ale warto wierzyć, że to pomaga, odbierała te obrazki nie na 9, tylko na 8 albo na 7. Tam była bardzo znacząca różnica średniej, znacząca statystycznie, więc u tych, co byli kontrolą i powiedziano im, że dostają lek, który ma obniżać takie pobudzenie negatywne, nie zauważono drastycznych różnic w odbiorze tych samych obrazków przed i po podaniu, tak zwanym podaniu leku. A u tych z kolei, którzy byli w grupie placebo, uczciwego placebo, czy tam nieoszukanego placebo, nieoszukańczego placebo, oni jakoś tak spokojniej potem podeszli do tych obrazków. Więc mamy tutaj taką sytuację, gdzie nie tylko jest to kwestia pewnej subiektywnej odpowiedzi, czyli ktoś nam mówi, że warto, żebyśmy w to uwierzyli, że to nam pomoże, więc chcemy mu sprawić przyjemność, zwłaszcza, że możemy dostać te kredytowe punkty i mówimy to, co uważamy, że chce usłyszeć. Ale nasz mózg też reaguje i ten mózg reaguje bardzo szybko od podania tego leku, więc jakby on reaguje takim uspokojeniem w momencie podania tego sprayu do nosa. <clears throat> W tym wypadku, gdyby to były pigułki lub też kapsułki, pewnie też by to następowało. I teraz co to znaczy tak naprawdę? Myślę, że poza taką sytuacją, gdzie w badaniach klinicznych, bo badania kliniczne mają swój schemat. One mają swoje etapy i swój schemat. I każda substancja, która w tak zwanej medycynie opartej o fakty jest uznawana w pewnym momencie i rejestrowana jako terapeutyk, lekarstwo na konkretną chorobę w pewnym zakresie dawek, w pewnym zakresie wskazań, takie lekarstwo musi się wykazać skutecznością wobec właśnie placebo. I myślę, że coraz ciężej się robi badania kliniczne, ponieważ coraz mniej jest wiary w skuteczność leków, natomiast coraz więcej jest wiary w skuteczność wiary. To nie jest samo w sobie złe, tylko że nie sądzę, aby organizmy nas wszystkich miały głęboką zdolność do samowyleczenia. Oczywiście są choroby i są sytuacje, kiedy bycie w stresie jest bardzo złe, szkodliwe i niszczące. Więc sama likwidacja tego poziomu stresu, pobudzenia negatywnego, niepokoju, to może służyć wyzdrowieniu szybszemu. Dlatego ci badacze z Michigan chcą teraz przetestować to swoje nieoszukańcze placebo wobec wobec osób głęboko przeżywających stres związany z pandemią COVID-19, żeby ich po prostu nieco uspokoić. Ja nie wiem, czy tak jak oni mówią, można zamiast dawać garść leków komuś, kto ma rozliczne choroby, po prostu dać mu placebo i powiedzieć, uwierz, że ci to pomoże. Bo myślę, że poza kwestią samopoczucia jest jeszcze kwestia obiektywnych likwidacji nie tyle objawów, co przyczyn choroby. Na ogół leki starają się w jakąś interferencję, w jakiś kontakt wchodzić z przyczyną choroby, aczkolwiek wiele chorób leczy się objawowo, bo nie ma żadnego innego sposobu. Póki co. Więc nie jestem skłonna uważać, że oto właśnie pokazano, że całą tą medycynę opartą o fakty można wrzucić do kosza. Natomiast wydaje mi się, że pokazano, że w medycynie opartej o fakty nie znamy jeszcze kilku faktów, a może całkiem więcej faktów niż kilku nie znamy. I w związku z tym nie należy nie doceniać potęgi ludzkiego umysłu. Tak myślę, że to jest jakiś tam błąd, który nauka robi, ponieważ większość z nas nie ma jakichś szczególnych predyspozycji, nie jest tytanami funkcjonowania umysłu. Więc nauka podchodzi do tego z takim, jakby obiera nas z wnętrza i leczy nasze ciało. Medycyna ma taką tendencję, im bardziej nowoczesna, tym większą. To badanie pokazuje, że to nie jest słuszna koncepcja człowieka. Jakby. Ono jest bez dwóch zdań, ono poszło do Nature Communications, to jest dobre czasopismo, to jest grupa badawcza, oni mieli na to grant, zrobili coś bardzo ciekawego eksperymentalnie. Więc tutaj nie dyskutujemy o tym, czy oni coś pokazali, tylko dyskutujemy o tym. I myślę, że nauki biomedyczne muszą wracać do filozofii swojego funkcjonowania i do psychologii funkcjonowania człowieka i do tej psychosomatycznej struktury, jaką jest głęboko psychosomatycznej struktury, głęboko psychosomatycznego fenomenu, jakim jest człowiek i struktury, jaką jest ludzkie zdrowie, a zwłaszcza ludzkie samopoczucie.
Nasze samopoczucie podlega wpływom. Ktoś nam może powiedzieć, o, źle wyglądasz. I spojrzymy w lustro i jeśli to jest ktoś, komu ufamy i wiem, że nie jest to jakaś zazdrosna koleżanka albo dowolnie, tylko naprawdę ktoś, kto się o nas troszczy, to zaczniemy patrzeć na siebie jego oczami i zaczniemy widzieć podkrążone oczy tam, gdzie żeśmy jeszcze ich pół godziny temu nie widzieli. Nasze samopoczucie podlega, to jest część naszej samooceny. I we wszelkich sytuacjach stresowych, gdy czujemy się słabi, przygnębieni, przerażeni, bez kondycji, bez siły, potrzebne jest nam i to wszystko będzie wpływać na nasz układ trawienny, będzie wpływać na nasz układ odporności, bo związki działania, funkcjonowania naszego mózgu i naszej sfery psychicznej z naszym organizmem, z funkcjonowaniem naszej somy, to są rzeczy również opisane w medycynie, w naukach biologicznych. To nie są jakieś tajemne gusła i czary. Więc wydaje mi się, że takie publikacje są potrzebne i takie badania są bardzo potrzebne, żebyśmy ludzie nauk biomedycznych nie zapominali, że człowiek jest bardziej skomplikowany niż jego ciało. Że człowiek nie funkcjonuje jak każde inne zwierzę. Są zwierzęta, które funkcjonują bardzo podobnie do człowieka, mają jakąś sferę psychiczną czy zdolność do uczuć, do strachu, mają bardzo skomplikowane mózgi, tak jak my, inne ssaki funkcjonują w takim świecie bardzo do nas podobnym, ale człowiek nie funkcjonuje jak każde inne zwierzę i jednak badania biomedyczne powinny funkcjonować w jakiejś jedności z psychologią, powinny funkcjonować w jakiejś jedności z filozofią, z antropologią. Jednak trzeba, nie tylko tą fizyczną, jednak trzeba patrzeć na człowieka wielopłaszczyznowo, bo inaczej gubimy coś cennego. Dziękuję Wam.